Cześć, dzień dobry. E, Mam na imię Paulina, e, a to jest Ania i Ania.
Dzień dobry, cześć.
E, Znajdujemy się w tym momencie w Galerii Wnętrzmera w Bielsku-Białej, gdzie chcielibyśmy Państwu przybliżyć troszeczkę informacji na temat mebli ogrodowych, które znajdą Państwo konkretnie na drugim piętrze naszej galerii. Może na wstępie opowiemy troszeczkę o kolekcji Oltre.
Jeżeli chodzi o kolekcję Oltre, jest to technoratan, czyli coś, co jest odporne na wszystkie warunki atmosferyczne, coś, co nie płowieje nam absolutnie od słońca. Wyplot ręczny to też przede wszystkim wyróżnia tą kolekcję. Trzy kolory, więc tutaj możecie Państwo sobie wybrać poddany swój taras, taras zewnętrzny lub też oranżeria. Stelaż w tych meblach jest aluminiowy, czyli coś, co jest po prostu na lata.
Czym powinniśmy się kierować przy doborze mebli ogrodowych?
Przy doborze na pewno powinniśmy się kierować przede wszystkim strefami. Wiadomo, że w ogrodzie, jak i na tarasie wydzielamy sobie pewnego rodzaju strefy. Wydzielamy strefę jadalnianą, strefę wypoczynku, strefę basenową, strefę spa. Dlatego tutaj w pierwszej kolejności określamy sobie, do czego nam, ma nam służyć taras i takie komplety wybieramy. Do strefy wypoczynkowej bardziej będą to narożniki kawowe, do strefy jadalnianej stoły, fotele, krzesełka, no a do strefy spa wiadomo leżanki, parasolki, parasole.
No, ale jeszcze warto byłoby też nadmienić, że w ofercie kolekcji Oltre są też zestawy, które są tak na dobrą sprawę dwufunkcyjne, czyli coś, co spełnia rolę zestawu obiadowego, jak i wypoczynkowego. I to jest zestaw Siena, który pokażemy Państwu na drugim piętrze.
Wspomnieliśmy wcześniej na temat mebli Oltre, że są to kolekcje ponadczasowe. Co znaczy dla tych mebli ta ponadczasowość?
No to przede wszystkim to, że cały czas gdzieś staramy się wyjść ku tym trendom, które się zmieniają dosyć często. Przede wszystkim zmienia się kolorystyka. Kolory, które są teraz na topie, to są biele, szarości i takie są kolory, jeżeli chodzi o samą plecionkę. Jeżeli chodzi o poszewki, to też zawsze szarości, więc tutaj kolor, który się wpas- wpasuje nam w każdy, w każdy wystrój, Aniu, prawda?
Dokładnie. A poza tym y, przede wszystkim y, plecionka. Wiadomo, że wchodzimy w inne kolekcje, które są nowoczesne i już tutaj ten materiał jest zupełnie inny, mówimy tutaj o aluminium, ale jednak ten technoratan z, z, z tą swoją klasyką, y, klasyczną formą nigdy nie przestanie być modny. Tak naprawdę kolorem poduszki, która jest w danym czasie na topie, możemy sobie je cały czas uatrakcyjnić i one nigdy z mody przez to nie przeminą i nie wyjdą z mody.
Nie przeminą.
Z tego, co mi wiadomo, mamy również opcję obszywania poduch, tak? Dokupywania nowych y, poszewek, czyli tak naprawdę możemy ten taras y, nawet nie tylko poduszką dekoracyjną, ale również y, dodatkowym poszyciem na poduchy uatrakcyjnić sobie ten komplet.
Dokładnie. Ja może tutaj pokażę, że każda poduszka w meblach Oltre ma zameczek i poszewka jest ściągana.
e, więc jak najbardziej możemy sobie te poszewki i kolory e, dobrać już e, do, nie wiem, do nowej elewacji domu, e, czy do e, nowego, jakby do nowej aranżacji, więc tutaj nie ma e, w ogóle problemu.
A jak już jesteśmy przy poszewkach, to warto też nadmienić, że każda poszewka jest z powłoką teflonową, więc po niej woda spływa, ale jest ważna rzecz, którą trzeba zachować, żeby meble były cały czas funkcjonalne. To przede wszystkim środek do odzieży sportowej, trzydzieści stopni, jeżeli chodzi o samo pranie. No i też w zakupie tutaj mamy różnego rodzaju środki do pielęgnacji tego teflonu, żeby on był cały czas świeży, ten materiał, jakby nie ciągnący brudu czy też kurzu.
W jaki sposób przechowujemy meble z technoratanu?
No właściwie chyba nie ma nic prostszego. Po pierwsze, albo zakładamy pokrowiec, który też jest w ofercie. Pokrowce są na zasadzie kurtek softshellowych, więc one nie przypuszczają wody, nie gromadzą pleśni, są oddychające, więc to jest też świetna rzecz.
Co jest takim największym trendem, jeżeli chodzi o najbliższy sezon do w urządzaniu ogrodów czy tarasów?
Aniu, jak myślisz, co jest hitem tego sezonu? Ja myślę, że kokony.
Myślę, że tak, trendem tegorocznym jest na pewno fotel wiszący, czyli kokon, huśtawka wisząca.
Dokładnie. Super rzecz dla dzieci, zresztą niekoniecznie, bo każdy dorosły również ma frajdę gdzieś tam korzystając z naszych huśtawek. Super rzecz, bo może być na stelażu, może być podwieszone na drzewie.
Co wyróżnia kolekcję Oltre, meble z technoratanu od mebli, które możemy dostać w supermarketach?
Przede wszystkim kupując meble ogrodowe należałoby zobaczyć na sprawdzonego producenta. Przede wszystkim, czy jest to wyplot ręczny, czy nie, bo jeżeli wyplot ręczny, to wiadomo, że gdyby cokolwiek się stało, nawet po upływie gwarancji tych pięciu lat, jesteśmy w stanie wypleść mebel od samego początku, więc to jest rzecz, która na pewno nas wyróżnia od marketów jakichkolwiek. Przede wszystkim pięć lat gwarancji. Plecionka, która jest odporna na wszystkie warunki atmosferyczne, ona się absolutnie nie odbarwia od, od promieni U V, nie pęka i myślę, że klienci, którzy też wiedzą i mają meble, śmiało mogliby to potwierdzić, bo wracają do nas i uzupełniają sobie swoje kolekcje.
Więc zawsze klient sobie może przyjść i dokupić coś w, tej, w tym samym kolorze, w tym samym stylu, więc tutaj mamy ogromną przewagę, bo kupując mebel tak naprawdę z supermarketu, to zazwyczaj są pojedyncze sztuki i dokładnie, kolekcja się zmienia i klient na przykład nie może sobie dokupić już stołu jadalnianego z krzesłami w tym samym kolorze, załóżmy.
Kolekcja się zmienia też.
Więc to jest, myślę, taki porządny plus. No i przede wszystkim ten serwis gwarancyjny i pogwarancyjny. Dokładnie.
Czyli nie jest to tak, zwy-, tak zwany zwykły plastik, tak?
Dokładnie.
A co jeszcze nas wyróżnia od marketów, to przede wszystkim to, że klient jest obsługiwany na półce premium. Zakupujemy meble, my je dostarczamy w gratisie na terenie całego kraju. Montujemy meble, zostawiamy porządek na tarasie, ustawiane, ustawiane są w, dokładnie w miejscu wskazanym przez klienta, więc tutaj jak najbardziej też na plus.